Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jakiś czas temu nagrywałem takiego vloga, gdzie mówiłem o protestach, jakie odbywają się w Europie, w wielu krajach i mówiłem też między innymi o narodzie bułgarskim. Dzisiaj chciałem trochę kontynuować ten temat i powiedzieć Wam właśnie na temat Bułgarii, bo jest to kraj sąsiadujący właśnie z Rumunią, kraj, w którym byłem wielokrotnie, kraj, który lubię i który ma taką, bym powiedział też, słowiańską duszę, jak my mamy Polacy. Dlatego chciałem się odnieść właśnie do tych wydarzeń w Bułgarii. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. I teraz tak, mamy tutaj właśnie różne informacje, to znaczy, że rząd Bułgarii się poddał, premier podał dymisję. Nazywa się on Rosen Żelazkow. Jego rząd złożył dymisję pod presją masowych protestów, które przetoczyły się przez cały kraj. To decyzja podjęta tuż przed planowanym głosowaniem nad wotum nieufności. To jeden z największych kryzysów politycznych w Bułgarii w ostatnich latach, można by tak rzec. Ogromne protesty, tysiące ludzi wyszły na ulicę, demonstracje odbywały się w Sofii i w wielu miastach, a protestujący domagali się ustąpienia rządu, odwołania budżetu i walki z korupcją. Były to jedne z największych protestów w Bułgarii od lat, z udziałem szerokich grup społecznych, w tym młodych ludzi, a także partii opozycyjnych. Główny powód protestów to był budżet i korupcja. Punktem zapalnym był kontrowersyjny projekt budżetu na 2026 rok, który m.in. przewidywał podwyżki świadczeń społecznych i podatków przy jednoczesnej krytyce jego niejasności i korupcyjnego kontekstu. Protestujący skandowali m.in. mafia i żądali nowych, przejrzystych wyborów. Parlament zaakceptował rezygnację rządu. Bułgarski parlament formalnie przyjął rezygnację gabinetu Żelazkowa, który teraz pełni obowiązki rządu przejściowego do czasu powołania nowego. Prezydent Rumen Radew rozpoczął konsultacje z partiami, by znaleźć nowe kierownictwo, a jeśli to się nie uda, możliwe są przedterminowe wybory parlamentarne. No i co? I tyle się, słuchajcie, dzieje, jeśli chodzi o Bułgarię. Aha, jeszcze coś tutaj mam. Kluczowe wydarzenia polityczne mają miejsce zaledwie kilka tygodni przed planowanym wejściem Bułgarii do strefy euro. To jest ważne właśnie. I to ma nastąpić 1 stycznia 2026 roku, co jeszcze bardziej wzmacnia znaczenie tego kryzysu. I tak to jest, słuchajcie, naród bułgarski zaprotestował. Tam w ogóle ostatnio dużo się działo też protestów, jeśli chodzi o Bułgarię. Ludzie, z tego co wiem, no to nie chcą przyjęcia euro, nie chcą tej waluty, ale Postanowione <laughs> zostało, od stycznia 2026 roku będzie euro w Bułgarii. Panie Boże, chroń nas, żeby w Polsce ten dzień nie nastąpił, żebyśmy nie weszli do strefy euro, bo będziemy po prostu leżeć i kwiczyć. Takie jest moje zdanie. Ale my mamy już taki duży dług publiczny i w ogóle nie spełniamy żadnych warunków, więc choćby nasi polskojęzyczni politycy chcieli, nogami wpychali nam to euro i tak dalej, to myślę, że jest to scenariusz na razie niemożliwy i po prostu on się nie zrealizuje. Oby tak było. Bułgaria wkracza w tą strefę od stycznia, także już parę dni i po prostu będzie jak będzie. Zobaczymy. W Bułgarii byłem w tym roku, chyba nawet 2 albo 3 razy. No i co? I zobaczymy, jak będzie następnym razem, jak pojedziemy. W przyszłym roku, <laughs> właśnie jak już będzie ta strefa euro. Tak czy inaczej, protesty w Bułgarii, naród niezadowolony, naród, który wyraża swój sprzeciw, naród, który po prostu zaprotestował. Ja się zastanawiam, co się musi wydarzyć jeszcze w Polsce, do czego musi dojść, co muszą jeszcze zrobić nasi polskojęzyczni politycy, żeby po prostu polski naród wziął może jakiś przykład, czy to z Bułgarów właśnie, dzisiaj jest o Bułgarii, więc mówmy właśnie o Bułgarach, że jest to naród, no jak widać, taki z krzepą, naród, który potrafi wziąć też sprawy w swoje ręce, naród, który garnie się tak do jakiegoś działania. No w Polsce jest jak jest. W Rumunii też jest jak jest. Ostatnio też bywały protesty tutaj w Rumunii, ale generalnie Rumuni nie są takim narodem, powiem wam tak, bo jak już tutaj to wszystko komentuję, skłonnym do protestów. Rumuni są bardziej takim uległym narodem i takim spuszczą głowy, o jest jak jest, co zrobić? Oni powiedzą to po swojemu, po rumuńsku ce să fac, czyli to znaczy co zrobić, ni po prostu przyjmą do wiadomości stan rzeczy, jaki jest. Jest taka garstka Rumunów, którzy wybierają się gdzieś na protesty, bądź też taki czasem mają zryw jakiś i wtedy tych ludzi jest trochę więcej, ale generalnie naród rumuński jest z tych, którzy raczej nie protestują. Bułgarzy mają inną mentalność, Bułgarzy mają słowiańską krew i tam właśnie jakoś inaczej ludzie do tego wszystkiego podchodzą. Ludzie uderzyli pięścią w stół, powiedzieli dość i wyszli po prostu walczyć o swoje i protestować. My też jesteśmy naród słowiański, Polacy, ale nie wiem, co się zatraciło też tak w Polakach, że nie potrafią się zmobilizować, że tyle jest różnych, słuchajcie, ostatnio sytuacji, przesłanek do tego, żeby nas wpakować w wojnę z Rosją na przykład i robią to skutecznie nasi polskojęzyczni politycy. I gdzie jest naród polski, żeby Polacy, żeby temu zaprotestować, żeby zrobić swój sprzeciw? Nie ma za bardzo komu. Jest testowana taka możliwość po prostu Polaków i granie na takich emocjach w Polsce, takie powolne gotowanie żaby, jak ja bym to powiedział. No i się sprawdza, na ile można pozwolić polskiemu narodowi po prostu, gdzie jest jakaś granica, tak, którą można przekroczyć, bądź też nie przekraczać, jeżeli chodzi o działania polskojęzycznych polityków. I myślę, że ta granica nie została jeszcze chyba tak de facto wytyczona, bo my im za dużo pozwalamy, my im pozwalamy właściwie na wszystko i może być tak za późno pewnego dnia, że się obudzimy, jak to się mówi przysłowiowo, z ręką w nocniku i będzie po ptokach, <laughs> będzie, jak to się mówi po polsku, nasze powiedzenie, musztarda po obiedzie. I może się tak niestety wydarzyć i obyśmy nie dożyli po prostu takiego dnia i takiego momentu. Mam nadzieję, że gdzieś Polacy trochę się obudzą w tym wszystkim, w tej swojej bierności, no i że będą skłonni, żeby zaprotestować też, zaprotestować przeciwko, bo mamy przeciwko czemu protestować. Jest tyle rzeczy, których się źle dzieje w Polsce, począwszy od naszej egzystencji w dwóch reżimach, w jakich jesteśmy, czyli w NATO, w Unii Europejskiej, dwie organizacje, które nas zmuszają do ponadprzeciętnych kosztów, wyzyskują nas i nie przynoszą tak de facto niczego dobrego. I to jest choćby nawet to, później to Mercosur, które będzie miało po prostu wejść w życie, czyli sprowadzanie tej żywności, raz, że zatrutej, dwa, że z krajów jakiegoś Ameryki Południowej powiedzmy, później pakt migracyjny, o którym się też dużo mówi, ta cała, słuchajcie, sytuacja związana też z zamykaniem kopalń, z tym walką o klimat i tak dalej. No po prostu żyjemy w czasach tak abstrakcyjnych, w czasach tak podłych, bym użył takiego słowa, że no nie wiem, co jeszcze się musi wydarzyć, co jeszcze musi być wcielone w życie. No może w końcu jak wejdzie podatek katastralny w Polsce, to ludzie się obudzą, bo zobaczą, że ich nie będzie stać na utrzymanie swojej nieruchomości. Nie wiem co, no już po prostu nie chcę nawet poddawać głupich pomysłów politykom, bo Żeby czasem któryś nie wpadł na to, trzeba to zrealizować. Chociaż i tak oni, co będą chcieli zrealizować, to to zrealizują, bo mają nasze przyzwolenie, bo mają po prostu poczucie takie, że pozwala im się na właściwie wszystko, co robią, tak? No i gdzieś tam jest tylko jakieś nieliczne fale takiego oburzenia czy coś i tak jak mówię, testują po prostu do granic możliwości poprzez też media polskojęzyczne, na co Polacy są sobie w stanie pozwolić we własnym kraju, we własnym narodzie. Inne narody, jak widać, coś robią, coś protestują, wyrażają naprawdę swój sprzeciw, nie ma, że jest zimno czy ten, wychodzą na ulicę i po prostu działają. Jak będzie w Polsce, to czas pokaże. Ja kończę tego dzisiejszego vloga. Chciałem właśnie odnieść się tak na spokojnie do tego jednego narodu, jakim jest Bułgaria, i życzyłbym sobie, żeby polski naród też brał właśnie z Bułgarów przykład. Wy napiszcie, jak uważacie w komentarzach, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę, no i widzimy się w następnych filmach. Mam nadzieję, no tutaj to rzadko będzie jakoś pozytywnie, ale jest takie, jakie jest życie, no to po prostu komentuję to, jak to wygląda. Trzymajcie się zdrowo, do następnego, pa pa.